Cześć, witam na kanale infouprawa. Uprawa arbuza idzie dobrze, krzaki już się ładnie rozrosły, jednak co z tym najważniejszym, czyli ze zbiorami? I tutaj dobra informacja, bo już niektóre arbuzy są gotowe do zbioru. A sam smak takiego arbuza, no to to jest coś po prostu wspaniałego, no coś niesamowitego. I moment zbioru jest tutaj bardzo ważny, ponieważ za wczesne zbiory to arbuz nie będzie do końca dojrzały, przez to nie będzie aż taki, wiecie, taki fajny, słodki. Za późne, no to on już też będzie taki trochę gorszy. Dzisiaj jak ja to sprawdzam i też kilka dodatkowych informacji, posłuchajcie. No i tutaj krótko powiem, że cała uprawa arbuza jest krok po kroku opisana w mojej książce Jak uprawiać warzywa, a do końca sierpnia są największe obniżki na wszystkie moje produkty. Zapraszam do zakupu na stronie infouprawa kropka p l i na Allegro. No to te zbiory arbuza. Najlepiej by było, gdybym sobie zaznaczał, że no kiedy dany owoc został zapylony i załóżmy minimum czterdzieści dni później bym go zbierał. Ale ja tak nie robię ze względu na czas, no po prostu nie, nie chodzę, nie patrzę tak ciągle, czy ten owoc jest, czy go tutaj jeszcze nie ma. A ilość dni od zapylenia do zbioru to może zależeć też od odmiany. To też jest ważna informacja. I pukanie po owocu, to też kiedyś myślałem, że bardziej ma znaczenie, ale potem się okazało, że jednak nie jest to pewny sposób, bo w teorii to pukamy po arbuzie i jak słyszymy głuchy dźwięk, to arbuz jest gotowy do zbioru. No tylko że ten dźwięk, no to może inaczej brzmieć. Może być tak, że wiecie, że ten dźwięk jednak nie będzie odpowiedni. Ja więc na tym nie polegam. Patrzę tutaj głównie na wąs czepny, ale na ten, który jest zaraz przy owocu. I jak on jest taki padnięty, taki uschnięty, to ze sporym prawdopodobieństwem ten arbuz jest gotowy do zbioru. Bo według mnie nie ma stuprocentowej pewności, bo ten no, wąs czepny może też wcześniej uschnąć, chociaż rzadko tak się dzieje. Ja więc najbardziej czekam na ten wąs czepny. Jak on jest uschnięty, to znaczy, że arbuz jest już właśnie gotowy do zbioru teraz lub w ciągu kilku dni będzie do tego zbioru gotowy. Też można ścisnąć owoc dwoma rękoma, tak w miarę mocno, ale też wiecie, nie za mocno, no i jak on chrupnie, no to jest on gotowy do zbioru. To całe chrupnięcie może jednak zależeć od odmiany. Warto oczywiście połączyć te sposoby, no głównie z odczekaniem odpowiedniej ilości dni i z tym właśnie wąsem czepnym. Ja to obecnie robię tak, że czekam na ten wąs czepny uschnięty, no prawie zawsze się to bardzo dobrze sprawdza, zawsze też można te kilka dni po tym uschnięciu tego wąsa poczekać. I tutaj taka bardzo według mnie ciekawa informacja, bo może być tak, że nie zawsze wielkość ma znaczenie. Możecie mieć, załóżmy, odmianę złotowolicy, no, no to jest ta żółta. No i patrzycie sobie na jeden już taki, wiecie, większy owoc, załóżmy na oko ma on cztery kilogramy, a drugi ma na oko dwa kilogramy, czyli jest dwa razy mniejszy. I oba te owoce mogą być dojrzałe. Ja już tak miałem nieraz. No, może być na przykład tak, że dany krzak jest słabszy z, jak-, z jakiegoś powodu, czy to z powodu gleby, czy to z powodu nawozów, że, że nie ma już co tam jeść, nie wiem, no coś go też może podgryzać i wyprodukuje mniejszy owoc. I on będzie gotowy do zbioru, a ten, co ma lepiej, no to wyprodukuje ten owoc większy. Albo ten sam krzak ma kilka owoców, no i też one nie są tej samej wielkości, po prostu jeden jest mniejszy, drugi jest trochę większy. Ja mam też takie poletko, gdzie posadziłem sobie takie gorsze krzaki. No te sadzonki też to już są takie gorsze trochę i też od razu był mały jeden owoc. Akurat mi się miejsce zwolniło po czosnku i po cebuli, no posadziłem trochę krzaków, no bo bardzo lubię te, te arbuzy uprawiać tak bardzo gęsto, eksperymentalnie i one prawdopodobnie wytworzą mniejsze owoce, czyli nie sama wielkość arbuza, a ten wąs czepny, czas od zapylenia, może te chrupnięcie są tutaj ważniejsze. Swoją drogą jedne arbuzy mam na ziemi, no nie podłożyłem nic pod owoc, to jest błąd, mam arbuzy na trzech stanowiskach, akurat tutaj tak wyszło. Według mnie jak arbuz leży na ziemi, no to zwiększa się jego prawdopodobieństwo gnicia. Nie jest ono co prawda wysokie, no nie powinno się nic stać, ale jakby tak wiecie, ciągłe deszcze były ten, no to w szczególności te owoce, które są na ziemi, by mogły zacząć gnić. Więc ja sobie zawsze no po prostu mam arbuzy na agrotkaninie. Też by można było styropian dać czy coś, po prostu żeby nie leżał ten arbuz na ziemi. No i żeby wam pokazać, że zbieram arbuzy z krzaka, że z tym wąsem to się sprawdza, to wziąłem sobie nóż, akurat taki tylko miałem, no przekroiłem na miejscu arbuza. I powiem wam tak, taki arbuz jest pyszniejszy od tego sklepowego. Owszem, też teraz w sklepach się trafiają takie bardzo dobre, słodkie, też bardzo lubię, ale arbuz z własnej działki to jest nie do porównania z tym sklepowym. Nawet taki niedojrzały jest smaczny, to też warto podkreślić, ale no taki jak sobie zbieramy, wiecie, no to taka soczystość to jest coś wspaniałego. I warto podkreślić, że mamy wiele odmian arbuza. One różnią się wielkością, ale też smakiem. Wiecie, też jeden arbuz dorasta do trzydziestu kilogramów, drugi do czterech, pięciu, trzeci tworzy takie, nie wiem, dwukilogramowe. To takie przykłady. Różne kolory arbuza w środku. Tutaj też widać ten złotowolicy, na zewnątrz żółty. Mi osobiście uprawa arbuza daje sporo radości. Mam arbuzy bez osłon i pod osłonami i to nie jest właśnie tak, że, że nie można uprawiać arbuza bez osłon. Kiedyś było takie przekonanie, teraz to jest według mnie błędne, bo w Polsce można bez problemu arbuzy uprawiać bez osłon, jak również pod osłonami. Wiadomo, że warto się przyłożyć do uprawy. To nie jest taka łatwa uprawa. Przygotować dobrze podłoże. To nie jest właśnie najłatwiejsze warzywo do uprawy. Różnie uprawa może wyjść, ale jest to warzywo, gdzie jak się przyłożymy, to ze sporym prawdopodobieństwem osiągniemy dobre efekty. No i każdy z Was może uprawiać arbuza, no i nie trzeba do tego wykorzystywać właśnie tunelu czy też szklarni. A co teraz z arbuzami? No będą sobie po prostu dalej rosły, kilka gorszych liści usunę. No teraz te arbuzy też mogą niestety chorować. Zobaczymy, jak to będzie wszystko wyglądało. Arbuzy dostaną jeszcze dwa razy nawóz płynny wieloskładnikowy, no taki sam jak do ogórków. A podlewanie jest u mnie codzienne, to jest też bardzo, ale to bardzo istotne. No chyba że oczywiście pada, no to wtedy nie podlewam. No i powiem, że teraz no wilgoć, ten deszcz, no bym tak nie oberwał tych arbuzów, ale miałem takiego smaka, że mówię, a zrywam.
No i jeszcze chwilkę o tym nowym poletku. Te małe arbuzy zostały tutaj posadzone, te gorsze sadzonki i widać, jak to wiecie, jak one się ładnie rozrosły. Tym gorszym też warto dać szansę. No krzaki skupiają się na tych owocach pierwszych, ale też się ładnie rozrastają. Jestem bardzo zadowolony. Już teraz to będzie tak, no może, może nie codziennie, ale tak co załóżmy dwa trzy dni będę sobie po jednym arbuzie zbierał. No tak, żeby sobie właśnie pojeść. Yy, więc fajnie to teraz jest latem, no taki wiecie też pyszny arbuz, szczególnie gdy świeci słońce, gdy jest taki upał. Wiecie, jak jest tak gorąco, a teraz no w sierpniu też pewnie będzie tak bardzo ciepło, będzie pewnie jeszcze wiele razy tak, no to taki arbuz z krzaka, no to to jest coś niesamowitego. No i słuchajcie, no teraz jak to oglądacie, czyli na początku sierpnia, to nie możecie już, już uprawiać arbuza, w sensie siać czy też sadzić, ale chciałbym, żeby to wszystko was zachęciło do przyszłorocznej uprawy arbuza. Spróbujcie sobie pierwszy rok, no może pójść gorzej, dwa lata, trzy lata, może już pójść coraz lepiej. Jak się na początku nie uda, to się nie zrażajcie, bo jest spore prawdopodobieństwo, że uprawa wam się uda. Zachęcam do uprawy, a teraz dziękuję za uwagę i pozdrawiam. Jeszcze wam tutaj jedną rzecz dodam, że no w Polsce jest sporo warzyw, które można uprawiać. Znamy pomidory, ogórki i tak dalej, a można mieć arbuzy, można mieć też wiele mało znanych warzyw, więc zachęcam właśnie do uprawy warzyw, bo warto uprawiać warzywa, warto być ogrodnikiem. Pozdrawiam.